Bartek Gołbusia witał w czwartek szóstego maja. Zapraszam na Telefakty. Promyk świętuje. O S P w Ćmielowie kupi nowy wóz. Oszuści nie próżnują. Trzeci dzień matur. Dziś język polski, ale nie obyło się bez dodatkowych nerwów, a to za sprawą anonimowych maili, które dotarły do ostrowieckich szkół. Podobne incydenty miały miejsce również w regionie świętokrzyskim.
Szósty dzień maja to trzeci dzień tegorocznych matur. W czwartek uczniowie przystąpili do egzaminu z języka angielskiego. Niestety nie odbyło się bez incydentów. Do kilku ostrowieckich szkół wpłynął mail informujący o podłożeniu bomb.
Organizacja matury już była utrudniona ze względu na pandemię, ale, że tak powiem, wydaje mi się, że to dało się już odpowiednio zabezpieczyć i tu mieliśmy to dobrze dograne. I chyba też między innymi to pozwoliło nam inaczej zareagować na maila, maila w sprawie, w sprawie bomby.
Dzielnicowi naszej komendy informowali wcześniej już dyrektorów tych wszystkich placówek oświatowych na terenie naszego miasta, powiatu o tym, że rekomendacja Centralnego Biura Śledczego Policji odnośnie tych zgłoszeń jest bardzo niska i są to takie alarmy wysyłane kaskadowo do różnych instytucji. Oczywiście podjęte działania przez dyrektorów szkoły to zależą już w ostatniej mierze od nich. Jeżeli dyrektor zdecyduje się na ewakuację, to oczywiście taką ewakuację przeprowadza. Natomiast my zaleca-, zalecamy, żeby podchodzić do tego na chłodno i jeżeli nie są, nie ma jakichś przesłanek mówiących o tym, że rzeczywiście ktoś w tej szkole mógł podczas nieobecności się znajdować i jakiś ładunek podłożyć, to nie rekomendujemy, żeby dokonywać ewakuacji.
Zamieszanie wokół maili i interwencja służb nie przeszkodziły w planowanym przeprowadzeniu egzaminu, który był zarazem ostatnim obowiązkowym pisemnym sprawdzianem dla maturzystów.
No ogólnie szczerze, myślałem, że będzie gorzej, aczkolwiek ym, nie było takie trudne. No na pewno te próbne matury były trudniejsze niż y, ta docelowa.
Wydaje mi się, że dobrze. Angielski nie był za trudny, więc wydaje mi się, że będzie jakieś osiemdziesiąt procent.
Z roku na rok statystyki pokazują, że większych trudności z językiem angielskim młodzież nie ma. Najwięcej obaw wciąż budzi matematyka, a język polski to już zależy od tematów.
Wydaje mi się, że to po prostu było takie strzelanie, czy w odpowiedni temat się trafiło. A matematyka No, dobry z matematyki nie jestem, ale mam nadzieję, że zdałem.
No, zadania otwarte sprawiły trochę trudności, jak wiadomo, a zamknięte wydawało mi się, że było proste i jestem dobrej myśli.
W tym roku, podobnie jak w roku ubiegłym, Centralna Komisja Egzaminacyjna wprowadziła kilka zmian. Między innymi zrezygnowano z obowiązku zdawania jednego przedmiotu na poziomie rozszerzonym, zrezygnowano z egzaminów ustnych. Egzamin zostanie przeprowadzony na podstawie wymagań egzaminacyjnych zawierających ograniczony zakres podstawy programowej.
Wszędzie, gdzie, gdzie będzie się wypowiadało kilka osób, to będą różne zdania na ten temat. My też w swoim gronie dyskutujemy i, i, i też różnie ludzie to odbierają. Wiadoma sprawa, że trudny, bardzo trudny rok dla, dla wszystkich maturzystów. Nie ma co czarować, że przez ca- praktycznie cały rok na zdalnym nauczaniu, co od nauczycieli wymagało niesamowitego zaangażowania i, i, i zupełnie nowego podejścia, którego wcześniej nas nikt nie uczył przecież. A od uczniów wymagało bardzo wiele takiej pracy też samodzielnej. Więc tutaj wszystko zależało też od tego, jak uczeń był w stanie sam się zmobilizować do takiej pracy własnej.
W szkołach technicznych absolwentów czekają jeszcze egzaminy zawodowe, te zaplanowano na czerwiec.
Uczeń musi być przygotowany, a szczególnie w szkole technicznej, takiej jak nasza, gdzie musimy go nauczyć do takiej samej matury jak w całej Polsce, we wszystkich liceach najlepszych i do egzaminów zawodowych, które musi zdać, żeby być technikiem, uzyskać ten, ten zaszczytny tytuł. Zaszczytny dlatego, że zdanie matury to tylko trzydzieści procent i wystarczy, a egzamin zawodowy to aż siedemdziesiąt pięć procent. Zawsze to powtarzam, że ktoś, kto zdaje ten egzamin z sukcesem, to jest naprawdę już fachowiec. To on naprawdę już wiele potrafi.
Po wszystkich egzaminach przyjdzie czas oczekiwania na wyniki. Te Centralna Komisja Edukacyjna ogłosi piątego lipca. Maturzyści, którzy nie stawili się na egzaminie w wyznaczonym terminie, mogą aplikować o termin dodatkowy między pierwszym a szesnastym czerwca. Egzamin poprawkowy dla tegorocznych maturzystów zaplanowano na dwudziestego piątego sierpnia.
Pomimo licznych apeli i akcji społecznych, oszuści nadal oszukują osoby starsze, ale i nie tylko. W ostatnim czasie ostrowczanka straciła blisko dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Po raz kolejny doszło do oszustwa, w wyniku którego mieszkanka miasta straciła oszczędności i dorobek swojego życia, konkretnie pieniądze i biżuterię o łącznej wartości ponad osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych.
Część pieniędzy wraz z biżuterią zgodnie ze wskazówkami od oszustów zapakowała i wyrzuciła przez okno, gdzie odebrał je już podstawiony fałszywy funkcjonariusz. Po kolejną kwotę siedemdziesięcioośmiolatka wybrała się do banku, wypłaciła w placówce około trzydzieści tysięcy złotych i pozostawiła je we wskazanym przez oszustów miejscu.
Oszuści nie odpuścili i przekonali seniorkę, aby przekazała im kolejne pieniądze.
Jednak jego pracownicy nabrali podejrzeń i tylko dzięki dobrej reakcji obsługi placówki udało się uchronić siedemdziesięcioośmiolatkę przed stratą kolejnych pieniędzy.
Ostatecznie nie wypłacono reszty oszczędności, a całą sprawę za namową pracownika banku zgłoszono na policję.
Oszuści w dalszym ciągu są aktywni i za każdym razem modyfikują sposoby nielegalnego pozyskiwania gotówki. Policja apeluje o zdrowy rozsądek.
Jest kilka takich prostych zasad, o których trzeba pamiętać, żeby nie stać się ofiarą takiego oszustwa. I teraz tak, jeżeli ktoś dzwoni do nas prosząc o pożyczkę, to miejmy świadomość, że ta osoba chce nas, mo-, może nas oszukać. Nigdy nie, poda-, nie podawajmy swoich danych, adresu, wieku, sytuacji materialnej, numeru konta czy hasła do, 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 do kont. Pod żadnym pozorem nie przekazujmy pieniędzy osobom obcym. Jeżeli rzeczywiście chcemy pomóc najbliższej rodzinie, to spotkajmy się z nimi osobiście. Wtedy będziemy mieli pewność, że te, te pieniądze trafią w odpowiednie ręce.
W przypadku jakichkolwiek podejrzeń policja prosi o kontakt z najbliższą jednostką bądź pod numerem telefonu sto dwanaście. Pamiętajmy, że funkcjonariusze policji nigdy nie proszą o przekazanie pieniędzy. W maju sporo miejsca poświęcamy osobom niepełnosprawnym, ich problemom i potrzebom, bo właśnie w maju przypada Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną i Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. To święto dziś uroczyście obchodzono w Promyku.
Piątego maja przypada Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych oraz Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Dzień ten został ustanowiony we Francji na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku jako Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych i wyraz z jednej strony solidarności i wsparcia osób z niepełnosprawnością intelektualną, z drugiej zaś jako sprzeciw wobec dyskryminacji osób niepełnosprawnych we wszelkich obszarach życia publicznego.
Godność osób niepełnosprawnych y, kojarzy mi się z tym, że y, osoby niepełnosprawne powinny być szanowane. One też są ludźmi, tylko troszkę innymi.
Z chwilą narodzenia już tak naprawdę posiadamy godność. Godność jest to rzecz niezbywalna dla każdego człowieka, a zwłaszcza dla osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Osoby niepełnosprawne przez długi czas były pomijane, a ich prawa marginalizowane, a słowo równouprawnienie często było dla nich obce. To właśnie dzięki różnym inicjatywom, spotkaniom ze specjalistami, pogadankami czy nawet festynami osoby niepełnosprawne pokazują, że mają swoją godność.
Dopiero zaczęliśmy dostrzegać, że osoby z niepełnosprawnością intelektualną mają naprawdę problemy różnego rodzaju, a one, żeby zachować swoją godność, powinny mieć przede wszystkim równe traktowanie, taki dostęp do wszelkich dóbr, takich, jakie mamy osoby wszystkie zdrowe. W tej chwili no, też jeszcze troszeczkę się borykamy, chociaż już poprzez to nagłaśnianie jakby zmniejsza się ten problem osób z niepełnosprawnością. Niemniej jednak jeszcze występuje, bo na przykład w mieszkalnictwie na pewno jest jeszcze problem duży z, z barierami architektonicznymi, więc tu na pewno jeszcze mamy wiele do zrobienia.
Przedszkole specjalne Promyk w Ostrowcu Świętokrzyskim od początku istnienia stara się godnie obchodzić ten wyjątkowy dzień, organizując gry i zabawy dla swoich podopiecznych.
I malujemy twarze Y, Układamy klocki.
Na tym promykowym naszym ogrodzie dziś mamy różne gry, zabawy, różne tory przeszkód, mamy również malowanie rączkami na streczu. Dzisiaj też zdobimy ciasteczka, babeczki. Po prostu chcemy urozmaicić naszym wszystkim dzieciom z Promyka czas, tak żeby chociaż na chwilę w czasach, wiadomo, pandemii miały tą normalność, tak? No i właśnie dzisiaj pogoda nam się udała, dlatego bawimy się na ogrodzie.
Dla ostrowieckiego Promyka priorytetem jest zapewnienie dzieciom z niepełnosprawnościami jak najlepszej opieki i godnego życia, dlatego od września przedszkole ma zamiar wprowadzić zajęcia rewalidacyjno-wychowawcze dla dzieci z upośledzeniem głębokim w wieku od lat trzech.
Przypominamy, że konkurs Dobry bo Polski, Dobry bo Świętokrzyski trwa do dziesiątego maja, zatem to ostatnia chwila, aby zdecydować się na udział w konkursie. Promowanie atrakcyjności i oryginalności regionalnych produktów to główny cel konkursu Dobry bo Polski, Dobry bo Świętokrzyski. W ubiegłym roku konkurs zdobył uznanie wśród dzieci i młodzieży. Z terenu województwa świętokrzyskiego spłynęło ponad dwieście prac. Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego przygotował specjalne materiały dotyczące tegorocznej edycji konkursu, a do udziału zachęca marszałek Andrzej Będkowski.
Przed nami druga edycja zorganizowanego przez Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego w Kielcach konkursu dla dzieci i młodzieży szkolnej. Dobry, bo polski, dobry, bo świętokrzyski. W ubiegłym roku konkurs zakończył się sukcesem, bardzo oryginalnymi pracami, które promowały produkty wytwarzane na terenie naszego województwa. Zachęcamy wszystkich do uczestniczenia w tej naszej drugiej edycji Dobry, bo polski, dobry, bo świętokrzyski.
Konkurs przeprowadzony zostanie w trzech kategoriach wiekowych. Uczestnicy muszą wykonać prace plastyczne, przestrzenne bądź multimedialne, które ukażą dobro regionalnych produktów. Zdjęcia pracy plastycznej lub link do filmu należy opublikować na własnym profilu społecznościowym, a w treści posta zamieścić hasztagi Dobry bo Polski, Dobry bo Świętokrzyski oraz oznaczyć profil Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego. Pracę, formularz zgłoszeniowy oraz screen zamieszczonego postu lub linku należy również przesłać mailem na adres konkurs małpa sejmik kropka kielce kropka p l. Konkurs potrwa do dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na uczestnictwo w konkursie Wielkie Litery zdecydowała się Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowcu Świętokrzyskim i opłaciło się, ponieważ właśnie ta placówka zdobyła pierwsze miejsce, a nagroda już trafiła do bibliotekarzy.
Od dwudziestego drugiego marca do dwunastego kwietnia trwały wirtualne targi dla bibliotek. Wydarzeniu towarzyszył konkurs, w którym do wygrania było kilkadziesiąt bestsellerowych powieści wydanych w specjalnym formacie z dużą czcionką.
Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowcu Świętokrzyskim zwyciężyła w konkursie Wielkie Litery dla bibliotek. Spośród stu pięćdziesięciu pięciu zgłoszeń nasz filmik Babcia Ksawery i Wielkie Litery został uznany za najlepszą pracę konkursową. Konkurs został zorganizowany przez hurtownię książek Azymut.
Celem konkursu była popularyzacja książek dla osób słabowidzących. Wspólnymi siłami udało się zrealizować ciekawą audycję.
Tekst został napisany przez naszą babcię, czyli przez panią Małgosię Szymczyk. W filmiku wystąpiła oczywiście pani Małgosia w roli babci. Wystąpił też Antoni Sokołowski, syn naszej koleżanki w roli wnuczka. Narratorem była Ania Sokołowska.
Nagroda główna w konkursie Wielkie Litery już dotarła do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostrowcu i będzie gościć na jej półkach.
Nagrodą był pakiet książek z serii Wielkie Litery. Dzięki tej nagrodzie nasz księgozbiór wzbogacił się o kolejne pozycje z wielkich liter. Książki te charakteryzują się dużą czcionką, przejrzystym składem oraz dużym formatem. Dedykowane są przede wszystkim osobom słabowidzącym i seniorom.
Nowe pozycje, jakie dotarły do biblioteki, to głównie współczesne powieści obyczajowe, a osoby zainteresowane już teraz mogą je wypożyczyć. W ramach tegorocznego Tygodnia Bibliotek w sobotę odbędzie się spotkanie autorskie w bibliotece. Dużo będzie się też działo w przyszłym tygodniu.
Tydzień Bibliotek w tą sobotę się rozpoczyna, tak jak wiemy, ósmego maja. I to będzie spotkanie autorskie z panią Magdaleną Urlich. To będzie takie, można powiedzieć, nietypowe spotkanie autorskie, ponieważ będzie w ramach familijnej soboty, do której znowu wracamy. To spotkanie odbędzie się na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury. Zapraszamy rodziców z dziećmi, bo to będzie spotkanie, a jednocześnie takie warsztaty, rodzaj warsztatów plastycznych dla dzieci. Pani Magdalena zaprezentuje swoją, fragmenty swojej książki Gwiazdooki i Rozbójniczka. Zapraszamy, bo na pewno będzie bardzo ciekawie. Gwarantujemy świetną zabawę zarówno dzieciom, jak i rodzicom. Zapraszamy ósmego maja, godzina jedenasta, dziedziniec Ostrowieckiego Browaru Kultury.
Więcej o tym, co przygotowali pracownicy biblioteki, już jutro w Telefaktach, a teraz dobra informacja dla jednostek O S P, które wnioskowały o dofinansowanie na zakup samochodów strażackich. W powiecie ostrowieckim wóz dostanie O S P Ćmielów, a w powiecie opatowskim O S P Wszechświęte.
Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej opublikowała listę jednostek O S P z całego kraju, które otrzymają dofinansowanie na zakup wozów strażackich. Na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok planowany jest zakup trzystu czternastu pojazdów ratowniczo-gaśniczych. Koszt takiego przedsięwzięcia to około dwieście czterdzieści cztery miliony złotych. Ochotnicy nowy sprzęt będą nabywać przy dofinansowaniu z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji czy środków pochodzących z odpisów z firm ubezpieczeniowych. Do województwa świętokrzyskiego w tym roku trafi dwadzieścia jeden samochodów specjalnych. O dofinansowanie wnioskowało między innymi O S P Ćmielów i takie wsparcie otrzyma, dzięki czemu zakupiony zostanie średni wóz strażacki o wartości około osiemset tysięcy złotych. Gmina Ćmielów będzie musiała pokryć wkład własny wynoszący od dwustu pięćdziesięciu do czterystu tysięcy złotych w zależności od wyposażenia. Gmina Sadowie, a konkretnie Ochotnicza Straż Pożarna Wszechświęte, wzbogaci się o lekki samochód ratowniczo-gaśniczy. Jednostki O S P mogą również wnioskować o dofinansowanie na zakup sprzętu dla strażaków ochotników, a to wszystko w ramach programu Mały Strażak realizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach. Tylko do czternastego maja ochotnicze straże pożarne z regionu świętokrzyskiego mogą składać wnioski o wsparcie finansowe do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach w ramach programu Mały Strażak.
Jest to program, który finansujemy zakup sprzętu, wyposażenia dla ochotniczych straży pożarnych i tutaj kwota od pięciu do dziesięciu tysięcy. Każda jednostka może otrzymać taką kwotę na sto procent kosztów kwalifikowanych.
Finansowany może być między innymi zakup hełmów, aparatów tlenowych, radiotelefonów, pił, agregatów czy drabin. Na takie zakupy jednostki mogą uzyskać nawet dziesięć tysięcy złotych.
Ja mam nadzieję, że ta kwota milion siedemset tysięcy będzie może większa, tak jak w ubiegłym roku, może nawet przekroczy te dwa miliony złotych przeznaczona na ten cel, te, które Państwo przeznaczyli w ubiegłym roku na ten właśnie cel. Cieszę się, że mogą strażacy w tym roku o więcej prosić.
Nie ma takiego dnia, żeby druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych nie wspierali strażaków z P S P w ratowaniu życia, zdrowia, mienia mieszkańców naszego województwa. Dlatego tak bardzo potrzebna jest odpowiednia wrażliwość i wsparcie dla ochotniczych jednostek.
Na przełomie czterech lat od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego roku możemy zaobserwować znaczny wzrost środków wydatkowanych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach dla jednostek O S P.
W dwa tysiące szesnastym roku była to zaledwie kwota trzystu tysięcy złotych, a w roku dwa tysiące dwudziestym to już ponad dziesięć milionów sześćset tysięcy złotych.
dwa miliony sto tysięcy trafiło do Ochotniczych Straży Pożarnych na wyposażenie sprzętu. trzysta czterdzieści osiem jednostek otrzymało taki sprzęt. Jak również zakupiono dwadzieścia jeden samochodów, które zostały wsparte z środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na kwotę ponad pięć milionów trzysta tysięcy. Ale to nie tylko, też realizowaliśmy program, który był skierowany do Ochotniczych Straży Pożarnych na termomodernizację strażnic, wymianę źródeł ciepła.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach w tym roku w ramach programu Mały Strażak dla jednostek O S P zabezpieczył milion siedemset tysięcy złotych. Przypomnijmy, nabór wniosków zakończy się czternastego maja. I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę. Telefakty jutro o stałej porze, a już teraz regionalna prognoza pogody.
Nowoczesne, profesjonalne, przyjazne dla pacjenta Centrum Skutecznej Rehabilitacji.
Terapia kontuzji i urazów sportowych. F E T, terapia skolioz. Diers, diagnostyka wad postawy. Salus Talent Uro, skuteczna terapia nietrzymania moczu. Konsultacje ortopedyczne i radiologiczne, badanie U S G, pełna gama zabiegów fizykalnych, terapia indywidualna. Zapraszamy. Centrum Rehabilitacji Markmed, ulica Kopernika czternaście, Ostrowiec Świętokrzyski.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy termometry pokażą sześć stopni Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością osiem kilometrów na godzinę, a ciśnienie to tysiąc siedem hektopaskali. Jutro natomiast temperatura dziesięć stopni Celsjusza, wiatr dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę i ciśnienie tysiąc dziesięć hektopaskali. Warunki biometeorologiczne będą niekorzystne.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.